Nasz codzienny rytuał. Trzeba wypuścić zwierzynę. Oczywiście to gdzieś. O, tu. <laughs> I tu? Gary, gdzie jesteś? Tu jesteś. <laughs> Pomocnicy zawsze. No pewka. Idziemy wypuścić kaczuchy. Najważniejszy sprzęt rolnika. <laughs> Grabeczki. <laughs> No. I idziemy. Teraz zobaczycie akcję. Pierwsza ekipa wychodzi. Tadam! Gotowe do lotu. A teraz zobaczycie, po co były mi grabki. Tadam! Proszę. Jedno jajeczko. Jest. Tu widzę drugie jajeczko. Jest. <laughs> I będziemy szukać jajek dalej. Dzień dobry. <laughs> I wszystkie. I zobaczymy, czy są jajka. Jest jedno. Jest tam drugie. I mamy trzy jajeczka. Cudne. <laughs> Kaczuszki siedem jajeczek dzisiaj dały, ale zobaczymy może w ciągu dnia coś jeszcze. Tu są jajeczka z całego tygodnia, które wylądują w inkubatorze. A teraz wczoraj były popękane jajka, jeszcze nic się nie wykluło. I magicznie zapalamy światełko, bo może tam być niebiesko, bo klują się australorpy. I co my tam mamy? Ho, ho, jest trochę. O, słabo widać.
Ale nie będę otwierać. O, tu się coś rusza. Kilka jajeczek popękanych. O, i tu się właśnie wykluł. No to niespodziankę macie. Zobaczymy, co z tego będzie do wieczora. Jajeczka mają czas. Powinno się wykluć coś pięknego. O, dobra. Tak wyglądają nasze poranki. Eee, trochę roboty jest, ale to czysta przyjemność, jak zwierzątka się odwdzięczają. Mam nadzieję, że ten kurzy content będzie Wam się podobał. Zawsze pieski są z nami, nawet patrzcie tutaj. Ja idę do kurek i Gacuś na nas czeka. <laughs> Klasyka. Musi. No, więc yy, mam nadzieję, że kurki Wam się spodobają. Gry? Dzieci mamy. Cieszysz się? Pewnie, że się cieszysz. Puma. Widzisz? Takie piszczały. No, idziemy. Tak, tak.